Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest środa, dwunasty dzień lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Słońce wzejdzie o siódmej, a zajdzie o szesnastej pięćdziesiąt trzy. Imieniny obchodzą Benedykt, Norma i Ludwik. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień teorii ewolucji. Motto na dziś? Wstydliwość to najbardziej ludzka z ludzkich cech. Darwin. czterysta siedemdziesiąte wydanie Codziennika Motywacyjnego. Proszę zapiąć pasy, usiąść wygodnie i mkniemy. My często przez całe dziesięciolecia nosimy w sobie myśli typu nie uda się, nie chcę, nie mogę, nie wyjdzie, nie dam rady i te wszystkie rzeczy, których nie chcielibyśmy, żeby były obecne w naszym życiu. Ale z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu dajemy im swoją uwagę. I jak następują te wszystkie katastrofy, które sobie tak naprawdę projektujemy w wielu przypadkach, dajemy uwagę tym myślom, jesteśmy wkurzeni, zdenerwowani, zrozpaczeni, rozgoryczeni i wszystkie te niskoenergetyczne zabawy, kiedy coś nam nie wyjdzie w życiu, nie pójdzie coś zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Dochodzimy do pewnego dysonansu, no bo z jednej strony chcielibyśmy być szczęśliwi, mieć pieniądze, miłość, rodziny i wszystkie te rzeczy, które kojarzą nam się z dobrostanem. Jednakże uporczywie, uporczywie w wielu przypadkach dajemy swoją uwagę nie myślom, które budują, tylko tym, które niszczą, niweczą i rozwalają. Dziś o pewnej technice, technice, która ma swoje korzenie naprawdę dawno, gdzieś w lata, tysiąc lat temu i była praktykowana przez wielu w różnych dogmatach religijnych, w jakichś nawet ezoterycznych działaniach, czarodziejskich działaniach, jakbyśmy tego nie nazwali. Ale tej technice przyjrzał się sam Jung i doszedł do wniosku, że symbolika, która jest obecna w tej technice, jest naprawdę działająca, fenomenalne zdarzenia i reakcje nasze na to, co się wydarza. Chodzi o dokonanie mentalnej czystki w swoim umyśle. Technika jest wykonywana, może być wykonywana dwojako. Jedna typowo wizualizacyjna, druga wizualizacyjno-afirmacyjna. I dziś o obydwu tych technikach opowiem. Jak ktoś będzie miał jakieś ym, ale a propos, że tutaj magia, ezoteryka, dokładnie tak było. No, nawet sam pan Jung w swoich rozprawach napisał, że tak było, znalazł taką technikę, działa. Ona była wykonywana, a zresztą posłuchaj bardzo uważnie. Dokonanie mentalnej czystki. Zobacz, jak się tak zastanowisz i usiądziesz wygodnie, W swojej głowie masz zbiór myśli typu nie chcę, nie uda się, nie mogę, nie będę, a jak nie wyjdzie, a jak... I te wszystkie rzeczy, które nie działają dla twojego dobrostanu, ale z jakiegoś powodu gdzieś tam z głębi umysłu wychylają się, a ty dajesz im swoją uwagę. I teraz chodzi o to, aby usiąść bardzo wygodnie. To jest pierwszy model tejże techniki. I zdać sobie sprawę z tych wszystkich myśli, czyli przyjrzeć się każdej po kolei, od lewa do prawa. Jak wygląda, co robi w twoim życiu, skąd się pojawia i z jakiego powodu się wzięła. To, to jest ważne, no bo każda myśl, każde wyobrażenie, każda jakaś informacja w naszej głowie bierze się skądś. Ona nie bierze się sama z siebie. Generalnie to jest suma doświadczeń, jakiegoś filtrowania, wyobrażenia i tak dalej. Usiądź zatem wygodnie i to jest pierwsza technika. Wyobrażaj sobie każdą z tych negatywnych myśli. Zobacz jak najwyraźniej, jak ci się nie udało dostać do pracy, jak ci nie zapłacili, jak cię rzucił facet albo kobieta i te wszystkie dramaty, które zazwyczaj krążą w twojej głowie. Ale po każdym takim obrazie zbudowanym, wyraźnym, naprawdę dobrym, wyobraź sobie, że spalasz ten obraz, że go spalasz, po prostu robi się z niego popiół, płonie. Naprawdę najbardziej oczyszczająca siła na ziemi ever, moc ognia. Wypalasz, jest popiół, zdmuchujesz, nie ma. I tak należy postąpić z każdą z tych myśli. Proces należy powtórzyć według Junga trzy razy w tygodniu, czyli na przykład poniedziałek, środa i piątek. I dać naprawdę całą swoją uwagę temu procesowi. Tu działa prosta symbolika, tu działają proste triggery. Zresztą Jung, jak wiesz, był symbolistą. On dawał uwagę symbolom, różnym metaforom, które się pojawiają w życiu. Zresztą tak samo jak Freud, tylko tamten poszedł jeszcze głębiej, jeszcze dalej i dorabiał wiele różnych teorii do tego, co się komuś wydaje, albo coś zobaczył, albo kto coś odczuwa. No wróćmy do Junga. Symbolista, wielki. Więc na zasadzie symbolu przywołaj te obrazy, które kojarzą ci się z myślą, a nawet mogą być to całe sceny, jak nie dostajesz pracy, jak cię rzuca facet, jak cię rzuca kobieta, jak ci nie wypłacają, jak stracisz pieniądze, wszystkie, wszystkie te dramaty, które naprawdę są obecne w twojej głowie. Ale po każdym z nich je po prostu spal. Spal i wyobraź sobie, że rozdmuchujesz ten popiół, on znika i go nie ma. I powtórz ten proces trzy razy. Działa naprawdę sztos. Ja jestem wielkim orędownikiem tego, ale jest jeszcze technika, którą odkrył sam pan Jung właśnie i na tejże podstawie zrobił to, o czym ci powiedziałem, a ona w swoim korze wygląda następująco. Siądź wygodnie, weź ileś kartek małych, na których na każdej z nich napiszesz ową myśl, albo możesz też opisać ową myśl. Możesz też wziąć kartkę A cztery i napisać wypracowanie na temat tego, jakie konsekwencje i z jakiego powodu i tak dalej. Wszystko, żeby zostało zapisane. I przeczytaj to bardzo wyraźnie. Zdaj sobie sprawę, jakie to dramaty, disastery i słabe okoliczności w twoim życiu nastąpią, kiedy wydawałoby się, że z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu właśnie te myśli odpalą.
I teraz podejmujesz pewną decyzję i tutaj jest działanie troszeczkę zakrawające o, o magię, o ezoterykę, o tego typu rzeczy, ale też jest symboliczne. Ja zaraz powiem, jak to było wykonywane u swojej podstawy. Należy te wszystkie kartki wziąć, wyjść na pole, jeżeli mieszkasz w Małopolsce, na dwór, jeżeli w innej części Polski albo na zewnątrz. I należy przeczytać każdą z tych myśli, dać jej naprawdę swoją uwagę. Naprawdę uświadomić sobie, jak destrukcyjną mocą jest ta myśl i po prostu spalić fizycznie, podpalić to ogniem. I teraz ważna informacja, bo tak było u samej podstawy. Ludzie, którzy robili tę praktykę, a to jest praktyka osiemnasto-dziewiętnastowieczna, siedemnastowieczna, w wielu źródłach Jung się do tego dokopał. Mieli przekonanie, że należy wywieźć, oczywiście robili to piśmienni, żeby nie było, żeby zaraz się odpaliją tutaj zaraz ludzie, że a w osiemnastym wieku to niewiele kto pisał. Robili to ludzie piśmienni, którzy kumali. Brali ten popiół i wywozili jak najdalej od swojego miejsca zamieszkania. Jung trochę to spłycił, można to spuścić, wiesz, w jakimś tam strumieniu, klozecie czy gdziekolwiek indziej. Chodzi o to, żeby pozbyć się tego ze swojej przestrzeni. I taką praktykę należy wykonać również trzy cztery razy. I tyle. To jest symbolika. Symbolika, metafory i, metafory i te wszystkie rzeczy działają na nas ludzi naprawdę petarda. My myślimy obrazami, w wielu przypadkach dźwiękami, w wielu jakieś symbole kojarzą nam się jednoznacznie. Tu nie ma czarnej magii, tu nie ma jakiegoś okultystycznego działania. To jest po prostu destrukcyjna siła ognia i pewnego naszego wyobrażenia, któremu dajemy swoją uwagę. U samej podstawy, jak Jung to odnalazł, na samym początku drzewiej było tak, że owe myśli, owe rzeczy, które mogą nie pójść zgodnie z planem, o też wrogów i różne inne sytuacje, zakopywano na cmentarzu. Popiół, który został po spaleniu wroga, kogoś, w sensie metaforycznym oczywiście, jakie, jakiejś choroby i tak dalej, i tak dalej, zakopywano na cmentarzu. Jak chcesz to zrobić, nie namawiam, ale tak było u swojej podstawy. Naprawdę ciekawa, petarda działająca technika. Gruba symbolika. Grube dawanie swojej uwagi przez chwilę temu, co może nastąpić przez to, że dajesz swoją uwagę tym wszystkim nie chcę, nie mogę, nie uda się, nie wyjdę, nie przyjmą mnie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale zauważ jedną bardzo ważną rzecz. We wszystkich tych trzech technikach, znaczy w jednej, ale w różnych swoich mutacjach, następuje oczyszczenie, nas-, następuje wyrzucenie tych czarnych myśli, które jakby są destrukcyjne i które nie dają spokoju i które mają ogromną szansę na manifestację w twoim życiu, jeżeli będziesz przywiązywał albo przywiązywała do nich swoją uwagę. No ale dobrze, zatem co zrobić, jak już oczyścisz te całe swoje przedpole mentalne, te wszystkie myśli z głowy, jak wyrzucisz? Jak, oczywiście umówmy się, że zadziałała symbolika ognia, spalania, wyrzucania, spuszczania w kiblu, czy cokolwiek innego. Zobacz, zostaje jakaś przestrzeń w twojej głowie, która była wypełniona właśnie tymi myślami. I co teraz zrobić? No bo Czas czekać, żeby się pojawiły nowe, równie krzywe, równe, równie słabe, równie czarne, równie takie, którym będziesz dawała swoją uwagę im, a one będą działały ku twojemu dobrostanowi, ale w zupełnie inny sposób niż ty oczekujesz? No nie. Według Junga i według naprawdę wielu nauczycieli, z którymi ja miałem styczność, nasze umysły nie lubią pustki jako takiej. My musimy dawać swoją uwagę czemuś. Zauważ, że jak funkcjonujesz podczas dnia, nawet jak jesteś najbardziej szczęśliwą osobą na ziemi ever, masz wszystko, pieniądze, sławę, relacje, wszystko działa jak trzeba. Naprawdę jest cudnie. To cały czas myślisz, cały czas dajesz swoją uwagę myślom jakimś. No w przypadku człowieka szczęśliwego, spełnionego, zadowolonego z życia, to są to piękne, budujące myśli. Ale w wielu przypadkach u ludzi, którzy dają swoją uwagę deficytom, a są tacy, którzy robią to nagminnie i cały czas, non-stop. I oni mają bardzo mały zasób tych dobrych spełnień, pięknych, budujących, motywujących myśli. Po takiej technice przez jakiś czas, bardzo krótki, bo ludzki umysł to szybko wypełnia, powstaje pustka. No bo kurde, czemu tu dawać swoją uwagę? No więc zaczynają nakręcać od nowa tę spiralę. Jung mówił, żeby wypełnić. Jung mówił, żeby wypełnić to pozytywnością, jakimiś odczuciami pozytywnymi. Więc ja mam propozycję i to jest taka rozkmina moja i mojego kolegi Maćka, że jak już wyrzucisz te wszystkie złe, negatywne myśli, to zbuduj sobie obraz pozytywnych przeciwieństw tego, co zostało spalone, wyrzucone. I daj temu całą swoją uwagę. Możesz to napisać, możesz to rozkleić, możesz to zanotować, możesz to pielęgnować jako obraz ostry, wielki, dobry, odczucia z niego płynące i tak dalej. Możesz się umiejscawiać w kontekście tego zdarzenia. Ważne jest to, żeby nie dać umysłowi, a na pewno działasz w takim modelu i wielu z nas działa, czasu, miejsca i przestrzeni na to, żeby wypełnił znowu jakąś sieczką słabą, którą znowu będziesz dawała uwadze, bo w takim oczyszczaniu można, wiesz, można popłynąć naprawdę grubo, można się oczyszczać przez pięć dekad i nic z tego nie wyniknie. To nie o to chodzi. To chodzi, żeby, <clears throat> przepraszam, uświadomić sobie na samym początku, że oto był jakiś zbiór myśli, które nie działały dla dobrostanu, które były destrukcyjne, które były myślami, które niszczyły, rujnowały twoje życie. I zastąp to. To prosta technika, jak się przyjrzysz temu, przeramowanie w N L P, tak? Czyli zamiana, zmiana jakiegoś stanu słabego na dobry, albo odwrotnie, no bo przeramowanie może działać w dwie strony. Zmiana takiej perspektywy, jakby co by było gdyby, czyli co będzie, kiedy w twoim życiu będzie zupełna przeciwieństwo, zupełne przeciwieństwo tych twoich czarnych myśli, czyli wszystko pójdzie zgodnie z twoim oczekiwaniem, takim, które zadziała dla twojego dobrostanu.
I to jest jedna z ciekawszych i fajniejszych technik. Jak przyjrzysz się tej technice, to tutaj gra tylko i wyłącznie symbolika. Oczywiście można się odpalić za chwilę w komentarzach, że o, czarna magia, ezoteryka, o, cmentarz. No nikt ci nie każe chodzić na cmentarz. Możesz sobie to zwizualizować, możesz sobie to spalić, wynieść gdzieś daleko od domu albo spuścić w kiblu i zapomnieć. Ale nie dawać swojej uwagi tej pustce, która zostanie, bo zostanie. Nasze umysły działają bardzo szybko i one przywiązują wagę do symboliki. Ile to razy powiedz? O, tutaj coś wydarzyło się, słońce zaszło, wiatr mi zwiał kapelusz z głowy w momencie, kiedy pomyślałam o tym. To znak. Nie, to nie żaden znak, to przyroda i wiatr. Nie dorabiajmy teorii do rzeczy zbędnych. Ale sama ta praktyka, tak jak ci powiedziałem, symbolika, jakieś połączenie wyobrażenia, nadania wartości symbolom, działa. Sprawdź. Sprawdź i napisz, co o tym sądzisz, napisz, jak u ciebie to zadziałało. Ważne jest to, żeby ten proces powtórzyć kilkukrotnie, bo za pierwszym razem nasze głowy się bronią przed takimi rzeczami. Wiesz, tu jakiś koleś wypisuje coś albo sobie wyobraża, że tam spala te wszystkie rzeczy. Ło, straszne to w ogóle jest, bo naprawdę szatan opętał i tak dalej. Nie, nie ma to nic wspólnego z żadnymi szatanami, dogmatami religijnymi, ezoteryką i tak dalej, chociaż u swojej podstawy, jak wiesz, było tak jak było. Namawiam cię do skorzystania z tej praktyki. Działa naprawdę petarda. Oczywiście każda z tych praktyk, każda z porad na kanale Mediteusz czy w codziennik motywacyjny, każda mm, praktyka, którą ja się dzielę, tak naprawdę działa lub nie, ale wtedy, kiedy pozwolisz na to, żeby działała, albo zabronisz jej, żeby działała. To są po prostu narzędzia. To jest dokładnie ten sam case, którym ja opowiadam od lat, że kupując młotek i gwoździe i trzy deski, nie powodujesz, że dany młotek, dane gwoździe wbije w owe deski, że owe deski będą trwale połączone gwoździami, które zostały wbite. To są narzędzia. I tak samo jak godzisz się na to, żeby użyć młotka i gwoździ, żeby połączyć deski, dokładnie identycznie jest z tymi patentami, z tymi wszystkimi rzeczami. Słuchajcie, na zakończenie chciałbym wam polecić coś, co jest naprawdę fenomenalne. Ja często sięgam do tej książki. Dostałem ją kilka lat temu, jeszcze w wersji anglojęzycznej. Kilka dni temu dotarła do mnie polska wersja, a to jest bestseller międzynarodowy. sto jeden lekcji, które zmieniają twój sposób myślenia. Pani Brianna West. To jest książka, ja do takich książek zawsze, wiesz, popowych podchodzę z pewnym przymrużeniem oka z racji wykształcenia i z racji tego, co nakładziono mi do łysego łba przez wiele, wiele lat. Ale to jest jedna z tych książek, która nie jest styropianem i która jest napisana w dobrym tego słowa znaczeniu, w popowy, komercyjny sposób, ale działający tak bardzo mocno na wyobraźnię człowieka zachodu dwudziestego pierwszego wieku, że polecam przeczytać ją każdemu. sto jeden lekcji, które zmieniają twój sposób myślenia. Brianna West. Naprawdę fajna książka, wydawało, wydało wydawnictwo Filia. Polecam do kupienia. Ja kupiłem swoją w Empiku. Droga to droga, ale fajnie wydana.
Dziewczynki i chłopcy, kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Do samej ziemi ukłony zasyłam, jesteście najcudowniejsi. Linki do kursu Agnieszki Pilarczyk, do książek Feng Shui, do mudrarza i tak dalej w opisie. Dzisiaj mam już złożony newsletter, postaram się go wysłać albo dziś, czyli nagrywam to we wtorek jedenastego w nocy, albo w środę z samego rana wyjdzie. Trzymajcie się ciepło i poręczy, do usłyszenia w tabletkach. Cześć! Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.